Hej, hej, moi drodzy! Luty już za nami, a to oznacza, że przeminął z wiatrem najkrótszy miesiąc w roku. Ale nie ma co smutać, nie ma co płakać, dlatego że zdecydowanie był to naprawdę godny miesiąc dla Wielkiego Buka, zarówno pod względem zaczytania, jak i książkowych zdobyczy. Na początek krótkie podsumowanie, zaraz potem książkowe zestawy, a na zakończenie rozwiązanie konkursu z osobliwym domem pani Peregrine. W lutym udało mi się przeczytać dziewięć książek plus jedną bardzo porządnie nadgryźć i jeszcze trzy dodatkowe krótkie opowiadania grozy. Jest to naprawdę prześwietny wynik i jestem z niego naprawdę zadowolona. Coś w tym musi być, że niby takie marudzenie na to, że luty jest taki krótki, a wychodzi na to, że zawsze w lutym udaje mi się przeczytać najwięcej lektur. A wracając do tematu, za mną dziewięć przeczytanych książek, do części z nich linki znajdziecie pod filmikiem, a wśród nich były: Pierwsza przeczytana w lutym książka to Station Eleven Emily Saint John Mandel. Wow, kochani, to jest jedna z najcudowniejszych książek, jakie było mi kiedykolwiek dane przeczytać. Nie żartuję, jest to wspaniała cudowność, opowiem Wam o niej niebawem, ale poczekam jeszcze trochę, dlatego że słyszałam, że niebawem pojawi się jej polska wersja. Drugą przeczytaną powieścią była Wyprawa do wnętrza Ziemi Juliusza Verne'a w ramach przygodowego piątku i jest to przygoda w najlepszym klasycznym stylu. Trzecią książką był absolutny amerykański klasyk, czyli Zabić Drozda Harper Lee i jest to o tyle wyjątkowa w tym momencie lektura, że szykuje nam się w lipcu kontynuacja. Kolejną przeczytaną w lutym książką była Kompania Braci Stephena i Ambrose'a, pierwszy book z serii Wielki Buk w Okopach i jest to perfekcyjne wspomnienie drugiej wojny światowej. Kolejną lekturą był Osobliwy Dom Pani Peregrine Ransoma Riggsa. Wielkie pozytywne zaskoczenie, mocna, brutalna lektura i już poluję na więcej. Kolejną książką jest Niewidzialny Drach, zabrała Gosia, Szczepana Twardocha. Jest to moje pierwsze spotkanie z prozą tego pisarza i na pewno nie ostatnie, bo już szykuję się na morfinę. Kolejnym bookiem były Magiczne Lata Roberta McCammona i tak jak już Wam mówiłam, jest to prawdziwy diamencik pośród opowieści i wciągnie Was bez reszty. Ostatnia w tym miesiącu była Cinder Marissy Meyer, czyli pierwszy tom sagi księżycowej jest już za mną i było na tyle baśniowo, na tyle uroczo i dziewczęco, że teraz nie pozostaje mi nic innego jak polować na Scarlet, na Cress i The Fairest. Ostatnia wśród przeczytanych, chociaż wciąż jestem w trakcie lektury, jest Jak być kobietą Caitlin Moran i jest to jedna z tych pozycji, które po prostu warto znać. Ha! Bonus wśród przeczytanych była jeszcze powieść Izy Korsaj, czyli Marvin, kontynuacja kostki. Marvin nie ma jeszcze okładki, Iza dopiero szuka wydawcy i bardzo, bardzo mocno trzymam za nią kciuki.
A teraz czas na to, na co czekają wszyscy i co wszyscy lubią najbardziej, czyli na bukowe zdobycze. W lutym przybyła do mnie moc świeżynek i utworzyły nam się z tego dwa zestawy. Jeden należy do mnie, a drugi do Bonnie Blue. Nie przedłużając, w tym miesiącu upolowałam Gniew Zygmunta Miłoszewskiego, upolowany w przydomowym kiosku. Teraz czekam na dwie kolejne części i zrecenzuję Wam jako całość. Zdobycz potrójna, Mnich, Twierdza i Renegaci, upolowany na facebookowej wyprzedaży po genialnej cenie. Jestem ogromnie ciekawa Twierdzy, bo to jest thriller horror, o którym słyszałam same pozytywne opinie. Domofon Zygmunta Miłoszewskiego. Znowu Miłoszewski, tym razem zdobyty w okolicznej Biedronie i szykuje się tutaj kawał porządnej grozy. We Are All Completely Beside Ourselves, Karen Joy Fowler. Powieść nominowana do nagrody Bookera i walentynkowy prezent od mojego ukochanego. Nie mogę się doczekać lektury, bo to podobno jest prawdziwe cudo. Demonolog Andrew Pyper, upolowany na wyprzedaży blogowej u Sylwii i powiem Wam, że sobie ostrzyłam pazury na ten tytuł już od dłuższego czasu i niebawem Wam o nim opowiem. Na, na, na! Kasacja Remigiusza Mroza, zdecydowanie premiera miesiąca i na dniach planuję Wam o niej opowiedzieć. To były moje zdobycze, a teraz czas na zdobycze Bonnie Blue od księgarni internetowej Bonito. Osobliwy dom pani Peregrine Ransoma Riggsa, już Wam mówiłam, poluję na kontynuację. Magiczne lata Roberta McCammona i link do recenzji znajdziecie w komentarzu pod filmikiem. Wyspa Łza Joanny Bator, jej najnowsza powieść, która zbiera mnóstwo skrajnych opinii i sama na dniach przekonam się co i jak. A na zakończenie sezonu zimowego Dziecko śniegu Eowyn Ivy i teraz jesteśmy w trakcie lektury. Mam jeszcze tutaj cztery tajemnicze książki, których na razie Wam nie pokażę. Przywiozła je ze sobą Bonnie Blue i w marcu planujemy zorganizować konkurs, w którym będą właśnie do wygrania i wtedy zdradzimy Wam co i jak. W lutym kupiłam też kilka e-booków, a wśród nich Neil Gaiman i jego Gwiezdny Pył. Paplała o nim Anitka z vloga Book Reviews, pisał o nim Kruk z Biblioteki Fantastycznej Kruka i zachwycałam się sama kiedyś filmem, więc czas przeczytać książkę. Rzeka Tajemnic Denisa Lehane'a. Znowu Lehane, a tym razem podobno jest jednym z najlepszych. Rogi Joe Hilla. Uwielbiam Joe Hilla, a w ostatnich latach uwielbiam go chyba bardziej niż samego Stephena Kinga. I zachwyciłam się filmem, a teraz czas właśnie na książkę. Serena Ron Rash! Szykuje się ekranizacja z Jennifer i Bradleyem, ale która zapowiada się przednia. Nic dodać, nic ująć. Ostatnim e-bookiem jest Jak być kobietą Caitlin Moran. Poleciły ją dziewczyny z Trochę Kultury, które niby miały mówić o Lenie, ale w sumie powiedziały o Caitlin właśnie. I zachwycam się, lektura jest doskonała. I to wszystkie moje zdobycze książkowe lutego. Piszcie mi w komentarzach poniżej, co Was zaciekawiło, co Wam się spodobało i może o czym chcielibyście usłyszeć na początku.
A jeśli chodzi o wydarzenia lutego, to w tym miesiącu znowu były dwa. Pierwszym wydarzeniem lutego jest niespodziankowe i cudowne pojawienie się na Wielkim Buku Bonnie Blue. Zdążyłyśmy się już zaprzyjaźnić, uwielbiamy czytać sobie na zmianę i polecać Wam godne książki. A drugim wydarzeniem miesiąca jest zdecydowanie premiera Kasacji Remigiusza Mroza i jest tym bardziej wyjątkowa, że Wielki Buk znalazł się wewnątrz okładki. Tu jestem. A, szaleństwo totalne i na dniach Wam o niej opowiem. A co będzie działo się w marcu na Wielkim Buku? Wiosna, wiosna, idzie Dzień Kobiet i w ogóle będę miała dla Was ten konkurs z tajemniczymi książkami od Bonnie Blue i w ogóle będzie tłum samych przygodnych buków. A teraz czas na rozwiązanie konkursu z osobliwym domem Pani Peregrine, który organizowałyśmy razem z Bonnie Blue i księgarnią internetową Bonito. Kochani, raz jeszcze Wam dziękuję za tyle wspaniałych odpowiedzi. Było ich naprawdę mnóstwo i wszystkie były naprawdę cudowne. I tak nie pozostaje mi nic innego, jak zdać się na moją maszynę losującą, a wewnątrz niej znajdują się wszystkie Wasze nazwiska i przezwiska. Czas na losowanie! Na, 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 losuję, losuję, losuję. Świeżutki, pachnący egzemplarz osobliwego domu pani Peregrine poleci do Marty Bak! Gratulacje, Marta! Gratulacje! Czekam na kontakt i Twój adres do wysyłki. I to wszystko na dziś. Marzec już sobie trwa w najlepsze, zaczytuje się w kolejnej pięknej powieści, a my widzimy się już w piątek. Do zobaczenia! Pa, pa!